Zapraszam na wiosenny stroik na grób. Witam Was bardzo gorąco na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam na bardzo kolorowy, wiosenny i troszkę inny stroik na grób. Gdy za oknem jeszcze szaro-buro, pomyślałam sobie, że takie mocne, intensywne kolory będą idealne na taką pogodę. I tak mam tutaj odcień fioletowego sprayu i użyję dwóch kolorów. Zobaczcie, trawę wzięłam ciemniejszym fioletem, tutaj patyczki, gałązkę taką w zasadzie. Jest to sucha gałązka z bukszpanu, tak a propos, jakby się ktoś pytał. I pomalowałam ją na jaśniejszy troszeczkę fiolet. Mam tutaj jeszcze dwie gałązki Mikołajków. Mikołajki przepiękne. Chciałam kupić chryzantemy, ale nie było i gdy spojrzałam na Mikołajki, to od razu pomyślałam sobie, że takie fiolety albo bordo jeszcze przepięknie by z nimi wyglądało. Dlatego też je wzięłam, więc zrobimy z Mikołajkami. Mam tutaj jeszcze jedną gałązkę limonium w takim purpurowym kolorze. To jest taki karminowy w zasadzie kolor i szukam takiego sprayu. Nie było, były fiolety przeróżne i czerwienie, ale nie chcę czerwonego, nie chcę jasnego różu, chcę taki ciemny fuksję. O, szukałam tego słowa. Jest to fuksja, ten kolor. I cały czas rozglądam się, bo gdy zobaczę taki spray, to na pewno go kupię, bo mam też plan, żeby pokolorować troszeczkę trawki. I nie tylko trawki, bo mam w planach jeszcze inne kolorowanki, ale to jak znajdę, to dam Wam znać. Tak samo pod filmem napiszę, jaki to jest dokładnie kolor tych fioletów, które ja użyłam tutaj do tej dekoracji. I tak naprawdę kupiłam tylko dwie gałązki Mikołajków. Mikołajki chyba były po dziewięć złotych gałązka. Limonium bodajże sześć albo osiem, jedna gałązka. I do tego tuje mam z ogródka, bazie zebrałam. Także jest to kolejna dekoracja, y, która tak naprawdę niewiele kosztowała. I do takich dekoracji, szczególnie na grób, warto jest używać takich roślin, jakie macie u siebie w ogródkach, jakie macie do dyspozycji. Pięknie też tutaj wyglądałby bukszpan. Bukszpanu niestety nie mam i bukszpan będę musiała zdobyć, ale wiem, u kogo rośnie i będę musiała się pięknie uśmiechnąć, żeby ten bukszpan dostać. Ale i tak już mam obiecany, więc, więc dekoracje z bukszpanem na pewno na kanale się pojawią. I zobaczcie, tutaj te gałązki, jedną taką gałązkę miałam z tego bukszpanu, którą pomalowałam na fioletowy kolor.
Porozdzielałam je na mniejsze gałązki. I tutaj ten Mikołajek, patrzcie, jaki jest duży. I wcale nie żałuję, że nie dostałam gałązek chryzantem, bo Mikołajki zdały egzamin naprawdę pięknie. Warto jest zbierać trawy. Trawy cały czas rosną, cały czas można na łąkach je dostać i pięknie się trzymają. Ja zebrałam te na jesieni, ale jak jadę samochodem, to cały czas trawy wszędzie jeszcze rosną i mają się bardzo dobrze, więc jeżeli nie macie takich traw, to polecam Wam do takich dekoracji, szczególnie do wiosennych. Jeżeli będziecie robić donicę przed domem tak samo, to takie trawy też są świetnym pomysłem. Można je pokolorować na kolor, który Wam brakuje tak naprawdę, który lubicie, w jakichś mocnych takich kolorach i będzie to też przepięknie wyglądać. Powiem Wam, że byłam dzisiaj też w świecie roślin i byłam też zachwycona kolorystyką, która już tam panuje. Też jest bardzo kolorowo, jeżeli chodzi o wielkanocne dekoracje. Na pewno nagram Wam wspaniałe zające, które wyglądają jak z bajki z Alicji w Krainie Czarów. Więc jest coś wspaniałego z tymi zegarkami, z takimi surdutami, kamizelkami. Naprawdę wygląda to nieziemsko. Nagram Wam taki filmik, także też pojawi się wkrótce na kanale. W niedzielę o godzinie dziewiętnastej y, widzimy się na live'ie i przygotuję dla Was dekoracje. Y, dekoracje, i do której nie użyję mchu. Obiecałam Wam dekorację bez mchu, także będzie, mam nadzieję, że też pięknie. Już powoli wszystko szykuję, żeby pokazać Wam, jak to wszystko może wyglądać. I także mam nadzieję, że będziecie w niedzielę o dziewiętnastej. I zobaczcie, mam tutaj naprawdę bardzo niewiele w tej dekoracji, bo tutaj znowu jest tuja, mikołajek, trawy, bazie i limonium. I to wszystko, i tutaj nic więcej nie ma. Można naprawdę pozapełniać patyczkami, można wykorzystać przeróżne gałązki, krzaczki, można je kolorować. Wydaje mi się, że ten dobór kolorów wyszedł naprawdę niesamowicie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak podoba Wam się takie zestawienie i co myślicie o takiej dekoracji grobu. Idzie wiosna, szukamy teraz innych pomysłów na nasze nagrobki najbliższych, więc też wydaje mi się, że troszeczkę koloru warto wprowadzić. Niedługo na kanale już mówiłam o bukszpanie, live w niedzielę, także jest mi bardzo miło, że jest Was też coraz więcej na tych spotkaniach naszych na żywo. Jeszcze raz tak do nich wróciłam, ale naprawdę jest mi bardzo miło. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Uwielbiam z Wami w ten sposób się komunikować, też zawsze odpowiadam, więc jeżeli macie jakieś pytania, to z chęcią na nie odpowiadam i sprawiacie mi bardzo dużo przyjemności. Tym naprawdę Uśmiech na moich ustach nie schodzi, jak czytam Wasze komentarze, więc jest mi bardzo miło, że te dekoracje też Wam się podobają. A już w następnym filmiku będziecie mieć też świetny przepis na danie, które bardzo lubię, więc zapraszam też w weekend na kanał Domowe Pasje Anki. Zdradzę Wam jeszcze tylko, że najbardziej czekam już naprawdę na taką ciepłą wiosnę, gdzie będziemy mogli dekorować nasze balkony, tarasy, donice na zewnątrz, ogródki. Czekam na to z utęsknieniem, bo muszę zaaranżować cały swój taras, więc będę nagrywać filmy z tarasu, jak roślinki wszystkie planuję, jakie donice, jak obsadzę to wszystko, więc mam nadzieję, że też zainteresują Was te filmiki. I tutaj wracając do naszej dekoracji, tak naprawdę na koniec wtykam zieloną tuję tam, gdzie mi jej brakuje, tam, gdzie są jakieś prześwity, tam, gdzie mi brakuje bazi, wtykam bazię. Trawki już nie chciałam kolorowej dodawać, już bardziej skupiam się na zieleni i na baziach, żeby całość wypełnić. Zobaczcie, jak prezentuje się cały stroik, cała dekoracja. Mam nadzieję, że też spróbujecie taką zrobić, bo jest naprawdę bardzo prosta i ogólnie mamy dostępne takie rośliny, a dwa, dwie gałązki mikołajek naprawdę polecam Wam do kupienia, bo wygląda w dekoracji bardzo pięknie. Ja dziękuję Wam za dzisiaj bardzo serdecznie. Piszcie w komentarzach, co myślicie o takiej dekoracji grobu i czy Wam się kolorki spodobały. Dziękuję serdecznie za dzisiejszy czas i do następnego razu. Pa, pa!